Ja, ksiądz Marek, proboszcz, klękam przed Bogiem i Tobą, Maryjo, w obecności aniołów i świętych, aby oddać Twojemu niepokalanemu sercu naszą parafię pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski. Boże, źródło wszelkiej łaski i świętości, wejrzyj z dobrocią na tych, którzy przygotowali ten obraz świętego Maksymiliana Kolbego. Pozwól im doznawać wstawiennictwa tego, który, stawszy się przyjacielem i współdziedzicem Chrystusa, jaśnieje jako świadek życia zgodnego z Ewangelią i nasz orędownik u Ciebie.